Witam. Pojawiamy się drugi raz. Akurat jest okazja, że rykowisko wysłało mi dwa sosy. Drugi z nich to jest Jak trzeba, to się dokroi. Akurat dostałem go na taką małą prośbę, bo dostałem zupełnie ciekawszą wersję innego jeszcze sosu specjalnie dla mnie przygotowaną. A ten typowo paprykowy. Nie wyróżnia się jakoś mega znacząco w zapachu. Do połowy jest już, yy, można powiedzieć, zjedzony. Po prostu, bo akurat nie mieli wersji pełnej słoika, więc poprosiłem chociaż o, o tą, można powiedzieć, otwartą, bardzo mi zależało. Udało się załatwić. A więc tak, może coś o składzie. Akurat nie ma naklejki na z przodu, to jest taka wersja typowo od nich, więc sobie pozwolę przeczytać. Tak, grillowana cherry bomb, trzech black, Carolina Reaper, sól, cukier trzcinowy, czosnek, olej lniany i woda. Więc jak widać, oprócz grillowanej cherry bomb, trzech blacka i Karoliny, gdzie Karolina pewnie będzie najmocniej wyczuwalna i pokryje pewnie większość tych składników. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Więc tak, przede mną mały talerzyk z plackiem po węgiersku. Myślę, że sobie go trochę gdzieś z boku najpierw dołożę, zobaczymy, jak to będzie szło. Chociaż pewnie będzie ciężko go wydozować. A nie, nawet się będzie lał. Nawet się będzie lał. Nie wiem, czy to widać. No to jakoś spróbuję jakoś tak lekko pokapać tyle, ile się da. Jedna kropla wielka. No, chyba z dwie takie wielkie. Nie chcę robić z tego challenge'a. Challenge w ogóle w tym momencie nie będzie wskazany, żeby pokazać, że da się ca- ten cały słoik łyknąć. No ale trochę go tutaj dołożyłem. Chociaż łyżeczka na pewno się pojawi. Mm. No, już od razu w pierwszym widelcu już czuć Karolina. Hmm. Ale też nie zabija potrawy od razu całkowicie. No ale już atakuje podniebienia.
Ja na razie tylko tak dodatki oprócz samego placka, nie? No, a dobrze, że ja słuch mam dobry, to słyszę, co nawet mówią przy stoliku obok mnie. Tak, panowie, słuch mam dobry. No, yy, więc tak. Jak widzicie, komentarze się pojawiają, bo jakiś gościu nagrywa jedzenie. No nie wiedzą, że ostry sos, no ale trudno. Walić to tylko. Idziemy z tym dalej. Dołożymy jeszcze. Mm. O, teraz taki pieprzny podsmak wszedł, ale lecimy dalej. Hmm. Te, ten gryz całkowicie bez Karoliny Reaper. Tu jest akurat na tym kawałku. Nie. Nie robię jakiejś masakry, chociaż z plackiem dobrze się kom- komponuje.
A Michał, takie coś, że jak zrobiłeś koronawirusa i było też jak
Robi się troszeczkę cieplej, to na pewno.
Tylko też na dwa tygodnie taki, wiesz, lek jak to czy już yy, to przyjmie czy zero.
Ja.
Jeszcze specjalnie
Nie wiem, za, za chwilę może jeszcze troszeczkę jej do, dołożę. Hmm. Duży ten placek. Tego a propos za dziewiętnaście P L N, więc nie jest malutki. Hmm. Dobra, tutaj, tutaj też coś troszeczkę do, dołożymy. Nie wiem, czy, nie wiem, czy będzie widać. Akurat takie mniej, o, większa kropla poleciała. Nie wiem, czy było widać. No, teraz mi wszystko ucieka, ale komponuje się całkiem dobrze i teraz właśnie go było czuć. Chociaż nie powiem.
Wydaje mi się, że na, że na łyżce będzie <clears throat> dość mocny na pewno. W daniu to tak jeszcze lekko ucieka. Gdzieś tam bokiem tylko czuć ostrość. Troszeczkę bez sosu. Jaką, jakąś część zjem. Mm. Hmm. Jeszcze jest ciepły, a trochę nam zeszło. Mm. W tym momencie to nie wiem, czy podniosło mi się ciśnienie od sosu, czy ogólnie. Ale na pewno jakoś dążę w kierunku łyżki, która na pewno będzie mocna. O. Hmm.
Nabijanie się.
O. <clears throat> Teraz to można powiedzieć, że sos mega wyczuwalny, ale ten, ten w daniu tak naprawdę i więc słoik nie zabija smaku. Da się jeść normalnie. Przynajmniej w daniu. Zobaczymy jak łyżka. Łyżka pewnie będzie gruba. Dobra, zjadłem bardzo... Hmm. Dobra, może jeszcze kropelka chociaż. O. Dobra, jedna na razie jeszcze wystarczy.
Mm. Wjechał teraz gorzki posmak. Mm. Dobra, no, nie powiem. Leciutko mokro się robi. Talerza nie będę wylizywał. Co innego z łyżką.
Ona nie ma i karty znaczy. A ty wczoraj?
Więc tak. No. Przy takim dozowaniu połowa słoika to coś tam, coś tam jeszcze zostało z tej łyżki.
Do godziny?
No, można powiedzieć, że taka prawie pełna stołowa, oczywiście pokażę. No to co, lecimy z nią.
A życzenia mu przekładałeś?
O, sos nie do końca zmielony. Na pewno ta grillowana cherry bomb się odzywa smakowo, całkiem dobra. Po, przy akurat mniejszym już podkładzie nie ma takiego od razu boom uderzenia, ale gorzkość chyba teraz wchodzi. Ponoć mam się wytrzeć, ale nic. No, teraz gorzkość wchodzi, naprawdę. Ale z grillowanym posmakiem jest ok. Naprawdę smakuje. I cieplej się robi. No, czu, czu, czuję, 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 że się lekko pocę. To na pewno. Ale przyjemnie jest. Zdaniem zupełnie inaczej, jakby naprawdę od razu tą łyżkę stołową walnąć. O, teraz chyba na nosie się ten sos odezwał. No, na pewno się lekko pocę, jak to się mówi. Hmm. No nic. Można powiedzieć, że dobrze piecze. <laughs> Się komentarze nie mogą powstrzymać, chłopaki. Pięciu to się odzywają. No, właśnie. O, a teraz ten typowy jeszcze posmak Karoliny wchodzi. Teraz dopiero.
Chyba że zrobię pięć minut afterburna, ale to już na przyspieszeniu. No tyle, zobaczycie jak to wyglądało. Chyba że coś się jeszcze zmieni w międzyczasie. Ślina się generuje. Teraz dopiero. Hmm. Bardzo dobry w smaku. Smakuje mi. Naprawdę jest fajnie zrobiony. Jest ostry, nie zabija potraw. A dla zwykłego konsumenta na pewno jak najbardziej wskazany i nie w ilości łyżkowych. Nie w ilościach łyżkowych. Więc można na pewno polecić. E, rykowisko jest z Dolnego Śląska. Sosy można zakupić na bodajże, na bodajże, żebym się teraz nie pomylił. U nich na stronie to na pewno przez InPosta. Czerwony Pingwin poleca. Twarz mi się odbija, ale to chyba teraz to dopiero po tym placku. Polecić na pewno te sosy można. A my widzimy się kolejnym razem. Zobaczymy, czy z czymś ostrzejszym, czy z czymś na ilość. A może rykowisko jeszcze coś wyślę, coś lżejszego, co można sobie naprawdę na spokojnie zjeść, bo czuję, że się robi ciepło. Nie wiem właśnie, czy jakiegoś aftera porobić. Jest mi tylko ciepło. W placku no nie, no nie zabija, nie robi masakry. Przyjemny, naprawdę dobry. Mogę polecić. Na razie.